Są ciche, niewidoczne, a tak niezwykle ważne. Pszczoły, główne bohaterki tej opowieści, pracują bez rozgłosu. A przecież to właśnie o nich powinniśmy mówić głośno. Bez pszczół świat byłby uboższy, cichszy, bez życia. W grupie PBI rozpoczynamy dla nich nowy ekologiczny projekt. Wiosną 2025 roku pszczoły znalazły nowy dom wśród kopalni grupy PBI. To nie przypadek. To historia, która zaczęła się od jednego człowieka, Jacka Wdowika. Nadsztygar z kopalni Basznia 2, a prywatnie pszczelarz z sercem do natury. Jego pasja poruszyła nas, a Fundacja Grupy PBI zamieniła pomysł w działanie. Tak narodził się projekt, który dziś ma skrzydła.
Pomysł zrodził się dość spontanicznie. Bardziej dla celów eksperymentalnych przywiozłem na teren kopalni dwie rodziny pszczele z własnej pasieki. Chciałem sprawdzić, jak będzie wpływało okoliczne środowisko i mikroklimat, który tworzy kopalnia, na rodziny pszczele. Przez ten czas okazało się, że pszczoły mają się bardzo dobrze. Pod pewnymi względami są nawet zdrowsze od pszczół, które miałem w innej lokalizacji. W jednej rodzinie pszczelej jest około 20 tysięcy, nawet do 50 tysięcy pszczół w sezonie pszczelarskim. I mimo że ich jest tak dużo, one potrafią funkcjonować jako jeden bardzo dobrze zgrany organizm. Bardzo ciekawym aspektem też jest wykorzystanie produktów pszczelich w medycynie alternatywnej, w zielarstwie. Takie produkty nie tyle jak miód, ale pyłek pszczeli, mleczko pszczele, pierzga bardzo dobrze wpływają na ludzki organizm, podnoszą odporność i mają właściwości lecznicze. Tu jest bardzo dobre miejsce pod funkcjonowanie pasieki pszczelej, nie tylko ze względu na otaczającą przyrodę, ale też pokazujemy lokalnym ludziom, lokalnemu społeczeństwu, że tak naprawdę ta nasza kopalnia nie szkodzi środowisku, skoro potrafią tutaj przeżyć pszczoły. Pszczoły są bardzo ważne i potrzebne w procesie zapylania i bezpośrednio mają przełożenie na wysokość plonów, co też pozytywnie działa dla okolicznych rolników. Jeśli pszczoły wyginą, to tak naprawdę cywilizacja zacznie powoli obumierać bez produktów spożywczych.
Jako fundacja przejęliśmy rolę koordynatora w organizowaniu akcji związanej z zakładaniem pasiek na naszych lokalizacjach. Zabezpieczyliśmy środki pieniężne do zakup uli oraz sprzęt pszczelarski. Chcieliśmy, aby wszystko wyszło dobrze i sprawnie, poczynając od wyboru lokalizacji, poprzez kwestie bezpieczeństwa, aż po estetykę.
Ważnym elementem były również działania edukacyjne, takie jak malowanie uli z dziećmi podczas Dnia Dziecka. Chcieliśmy, aby projekt ten nie tylko chronił pszczoły, ale również budował świadomość ekologiczną, zwłaszcza wśród najmłodszych.
W siedzibie głównej grupy PBI w Sandomierzu podczas Dnia Dziecka daliśmy skrzydła wyobraźni. Kolorowe farby, dziecięca kreatywność i radość – to właśnie wtedy 18 uli zyskało swój niepowtarzalny wygląd. Każdy z nich inny, wyjątkowy, jak dzieci, które go malowały. Pomalowane ule wkrótce staną się integralną częścią pasiek grupy PBI.
Malujemy dziś ule dla pszczół. Pszczoły zapylają kwiaty i dają miód.
Na ulu malowaliśmy trawy, kwiaty, motyle.
Bawię się dziś fajnie.
Pszczoły są ważne, ponieważ produkują miód, który jest zdrowszy od cukru i jest on wykorzystywany w wielu potrawach.
Pszczoły zapylają, tworzą miód i dzięki temu, że zapylają, możemy mieć owoce.
To nie chwilowy zryw, to plan na lata. Za każdym ulem stoi troska, doświadczenie i profesjonalne przygotowanie. Ramki, sprzęt pasieczny, punkt pozyskiwania miodu – wszystko po to, by pszczoły miały tu prawdziwy dom. A już niedługo na stołach pojawi się pierwszy słoik miodu Fundacji Grupy PBI. Z pasiek, które stworzyliśmy razem, bo razem możemy więcej.
W obowiązku pszczelarza to tak naprawdę jest tylko pomagać pszczołom. Nie przeszkadzać, a pomagać i doglądać, żeby miały pożywienie i żeby były zdrowe. Ten przegląd wygląda tak, że sprawdzamy, czy matka czerwi, czy są larwy, czy mają jedzenie te pszczoły, miód, czy mają tak zwaną pierzgę, to jest pyłek, którym się te młode pszczoły odżywiają. I tak naprawdę tyle. Nie przeszkadzamy im, tylko doglądamy. I ewentualnie, jeżeli jest słaby pożytek, troszkę pomagamy, podkarmiamy. Tak naprawdę tyle. Pszczoły sobie radzą same bardzo dobrze. Proces przygotowania pasieki wyglądał tak, że wyznaczyliśmy plac, na którym naszym zdaniem to miejsce będzie najlepsze dla tych pszczół. Potem przyjechały do nas ule, przygotowaliśmy miejsce, przygotowaliśmy maty, przygotowaliśmy podstawki pod ule i tak naprawdę dalej to jest tylko praca i doglądanie.
Dla nas odpowiedzialny biznes to nie tylko dbanie o wynik ekonomiczny, ale przede wszystkim dbanie o środowisko i społeczność lokalną. Projekt Pasieki Grupy PBI pokazuje, że można łączyć przemysł i ekologię. Stawiamy pasieki w miejscach, które kojarzą się z przemysłem, na terenach przykopalnianych. Przywracamy tam życie dzięki pszczołom.